Dziś zwracam się do Ciebie we wszystkich sprawach. Szanuję i czczę Twoje święte imię. Tylko Ty zasługujesz na całą chwałę, cały mój pochwałę i cześć. Moja modlitwa dziś jest taka, abyś walczył za mnie, był przy mnie we wszystkich bitwach. Wierzę, że każde niepowodzenie wysłane przeciwko mnie przemieni się w błogosławieństwo w imię Jezusa. W Tobie znajduję siłę, ochronę i odwagę potrzebną do stawienia czoła każdej bitwie w tym życiu. Gdy patrzę wstecz, widzę Twoją wierność. Chroniłeś mnie i ratowałeś przed wszystkim, co próbowało mnie skrzywdzić. Jestem tutaj, zdolny do podniesienia mojego głosu, uniesienia moich rąk i dziękowania za Twoją dobroć i ochronę. Dzięki Tobie, Jezu, przetrwałem wszystkie ataki, które miały na celu mnie zranić. Odrzucam, anuluję i niszczę wszystkie intrygi, spiski i ataki przeciwko mojemu życiu i życiu mojej rodziny. Modlę się, aby krew Jezusa nad moim życiem anulowała wszystkie przekleństwa i negatywne słowa kiedykolwiek wypowiedziane o mnie. Twoje słowo mówi w Księdze Przysłów trzydzieści cztery siedem, że anioł Pana obozuje wokół tych, którzy się Go boją i ich ratuje. Szczęśliwy jest ten, kto znajduje schronienie w Tobie. Boimy się Pana, ponieważ ci, którzy się Go boją, nie mają braku niczego. Panie, kiedy życie przedstawia mi trudne sytuacje, daj mi łaskę, aby je przezwyciężyć i siłę, aby wygrać. Daj mi wiarę, aby szukać Twojego przewodnictwa i mocy, aby pozwolić, aby wiara panowała nad strachem. Pomóż mi przezwyciężyć uczucia zamieszania i niepokoju, a zamiast tego daj mi pewność, że żadna broń przeciwko mnie nie będzie skuteczna. W imię Jezusa ogłaszam, że żadna broń przeciwko mnie nie będzie skuteczna. Odrzucam każdy język, który mówi źle o mnie. Ojcze, wszystko, co zakłóca spokój mojego umysłu i ducha, proszę usuń to. Chroń mój wewnętrzny pokój, Jezu. Tak więc modlę się, aby Twoi aniołowie byli wokół mnie, uwalniając mnie od wszystkich moich walk, uwalniając mnie od wszystkich twierdz i wszystkiego, co próbuje powstrzymać mój duchowy rozwój. Twoje słowo mówi, że Pan jest wierny i On nas wzmacnia i chroni przed złem. Chwalę Twoje słowo i Twoją obietnicę, że chronisz mnie przed pułapkami i planami wroga. Jesteś wierny, Boże. Kiedy wróg próbuje wypełnić mój umysł strachem i niepokojem, kiedy próbuje mnie przytłoczyć, proszę, abyś Ty, Jezu, był moją ulgą i moim miejscem odpoczynku.
Chroń mnie przed wszystkim, co mogłoby mnie prowadzić do depresji lub niepokoju. Bądź moim ratunkiem, Panie, i pomóż mi opierać się sztuczkom wroga. Odrzucam ataki diabła, odrzucam jego plany w imię Jezusa. Będę trwać w Twoim słowie, które mówi w Two liście do Tymoteusza cztery osiemnaście, że Pan mnie uwolni od każdego złego czynu i bezpiecznie doprowadzi do swojego królestwa. Panie, Ty jesteś moją kryjówką. Pod Twoimi skrzydłami znajduję bezpieczeństwo i schronienie. Proszę, abyś zawsze mnie chronił, trzymając zło z dala ode mnie i mojej rodziny. Niech krew Jezusa pokryje i otoczy mój dom. Proszę, aby Twoja obecność była ze mną, wokół mnie i we mnie. Ojcze, prowadź mnie, idź przede mną i bądź przy mnie. Dziękuję za Twoją dobroć i miłosierdzie w moim życiu. Dziękuję, że zawsze jesteś ze mną. Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym. Uznaję, że jesteś moim schronieniem i wybieram, aby zaufać Tobie, prawdziwemu i żywemu Bogu. Ty mnie chronisz przed burzami i trudnościami życia. Wzywam krew Jezusa na każdego członka mojej rodziny, D L A ochrony i zachowania. Oświadczam, że bramy piekielne nie przemogą mnie i moich bliskich. Panie, oddaję siebie i moją rodzinę w Twoje ręce, w imię Jezusa. Nakładam krew Jezusa na każdy kąt mojego domu, na każde drzwi i okno, D L A ochrony, w imię Jezusa Chrystusa. Niech Twój słup ognia będzie widoczny tam, gdzie moja rodzina i ja będziemy każdej nocy. Powiedziałeś, że nie dopuścisz, aby choroby i dolegliwości zbliżyły się do nas. Dlatego oświadczam, że choroba i dolegliwości są daleko ode mnie. Modlę się, abyś nas chronił przed wszystkim, czego nie możemy zobaczyć i co próbuje nas skrzywdzić. Żaden demon, nieczysty duch, przekleństwo pokoleniowe, ani nieszczęście nas nie dotknie dzięki Tobie, Boże. Modlę się, abyś chronił mnie i moich bliskich w imię Jezusa Chrystusa z Nazaretu, imienia, które ma moc ponad wszelkimi imionami. Panie, Twoje słowo w psalmie Ninety One zapewnia nas o ochronie przed niebezpieczeństwami nocy i atakami w ciągu dnia. Przyjmuję tę obietnicę i wierzę, że jesteś wierny swojemu słowu. Boże, daj mi wiarę Mojżesza, aby gdy wezwiesz mnie do wykonania Twojego dzieła lub gdy nadejdzie czas, by podążać za moim celem, nie wątpić. Daj mi wiarę, by wyjść i chodzić po wodzie, nawet gdy mój umysł mówi, że to niemożliwe. Modlę się o odważną wiarę, która nie wątpi, ale deklaruje, z Bogiem wszystko jest możliwe.
Panie, proszę o serce do uwielbienia jak u Dawida. Chcę szukać Twojego serca i wielbić Cię w duchu i prawdzie. Drogi Boże, daj mi odwagę trzech młodych Hebrajczyków, odwagę do usunięcia wszystkich bożków z mojego życia i odmowy ukłonienia się przed czymkolwiek, co próbuje zająć Twoje miejsce w moim sercu. Ojcze, modlę się, abyś wzrastał w moim życiu, podczas gdy ja maleję. W Twoim świętym imieniu dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy. W imię Jezusa modlę się. Amen.